No i już włókujemy. Jest godzina 14 albo 15 już może. Mam to do zawłókowania tamto i jeszcze tutaj taki jeden kawałek. Na dziś, nie? No bo nie wiem, nie wiem, jak się wyrobię. Pomału jeżdżę dwójką, trójką. Trójką, dwójką, no, teraz jadę dwójką. Na lekkim gazie. No i już prawie ta część pola jest zrobiona, zabukowana, jeszcze tam ten klinik taki. A jeszcze tam. Mówiłem już, no, chyba. O, bociek znowu trzyma się mnie codziennie. Szyby brudne, no ale nie chciało mi się myć. Taka kolej rzeczy. To jest koło mnie akurat. No i tylko dodaję ręcznego gazu i jazda. No i tutaj kamyk. Kurde, czekajcie, rękawice wezmę. To był obornik roztrzepywany. Pewnie z rozrzutnika jest. O. Cyk. Ładnie to wszystko z tego. Rozwala ten gnój. Ogólnie było dużo, ale to było w lipcu rozwalone. To normalnie znikł ten gnój. No ale trawa jest ładna. No ale trzeba powłókować. Niestety. Trochę się opóźniło, bo padało, srało i to takie, wiecie. No, dobra. No i jadę na drugi kawałek. Tutaj ja nie jadę przez wujka pole. To jest takiego pana, ale tutaj oni to skosili jakoś w sierpniu. Już taka była uschnięta trawa. No i nie zebrali, po prostu tylko aby chyba na dopłaty czy tam, no. No. Lecimy, nie ma innego dojazdu, tylko tutaj. Także słabo trochę, ale dobra. Tak to tam wygląda. Dobra. No i lecę teraz tutaj. Czekajcie, sobie zmienimy na trójkę. Trochę dodamy gazu. O, i niech sobie leci.
No i dobra. Tam jest takie zdradliwe miejsce, bo tam w lato wujek utopił tą owijarkę i tam węża poobrywał, bo tam jest takie niby nie stoi woda, a chlub i siedzisz. Będzie lepiej widać. Wiecie? To takie kolejny i tam właśnie od tej pory stoi woda. Ej, ale jest gorąco. Masakra. 20 stopni jest. Na pewno. Jak nie więcej. A w sioniku to już nic nie mówię. Jeszcze tam sobie uprawię no, pod tą koniczynę. Myślałem, że tutaj przyjadę, ale nie przyjadę, bo woda stoi. Dobra, to widzimy się może na tamtym kawałku, albo zobaczymy. Sarenki, a ja tutaj no. Jestem na ostatnim chyba dzisiejszym kawałku. Nie wiem, czy jeszcze będę paśniki włókował dzisiaj. A on jest największy chyba z dzisiejszych. Nie wiem, ile on ma, ze 4, nie no, ze 3 hektary ma. Może i tak. Widzicie, tutaj jest, tutaj też był dawany był gnój. Tutaj z tyłu, bo tutaj są te krzaki i tam jeszcze jest. I zaraz wam pokażę, jaka jest różnica. Jak jest gnój, a jak nie ma gnoju, jest kolosalna, można powiedzieć, bo tam nic nie ruszyło. Jeszcze chyba naprawdę. Co tu więcej mogę powiedzieć? Saren nie ma, pouciekały. Patrzcie, gdzie pozostawał na zimę gnój. To ile jest tego? O. Miał opaskę albo statyw, to coś tam bym nagrał więcej. A tak to ta opaska się rozwaliła. Badziewie.
Tutaj pod koniczynę też sobie, no, zawłókowałem. Leciutko opuściłem, żeby tylko śladów nie widać było i to ładnie rozwaliło te wszystkie bryły. No i co tutaj więcej można mówić? Teraz idziemy pod światło, to nic nie widzę prawie. O kurde. Dobra. A, widzimy się potem. No i koniec. Zrobione. No. Nie wiem, czy jadę jeszcze gdzieś. Zobaczę, zapytam się wujka, zadzwonię zaraz. Dobra. Idziemy. Jadę do domu. Zobaczymy, co jeszcze będzie trzeba, czy coś jeszcze będę robił. No, składam i jadę.